Sławek Mentzen właśnie powiedział, że Rosjanie jaki by mieli mieć powód,
A jakie macie dowody na to, że wysadzili Rosjanie? A jaki Rosja ma w tej sprawie interes?
na jakiej podstawie można podejrzewać, że Rosja podłożyła bombę w ogóle w życiu.
To może wysadzili Rosjanie, może ktoś inny, tego nie wie.
Ja się z tym zgadzam, oczywiście, że tak. Tu się zastanówmy, kto mógł mieć interes, żeby podłożyć te, te bomby na tory. Jeżeli nie Rosja, to Egipt. Egipcjanie, tak. Polacy jeżdżą do Egiptu i tam się targują. Ten dolar z mister Ten, a Polak zawsze powie five, nie? Więc Egipcjanie nam podłożyli bomby pod te tory, żebyśmy przestali mieć pociąg do, do targowania się bez przerwy.
To dopiero wymaga zbadania. Natomiast od razu twierdzenie na sto procent, że to wysadziła Rosja, jest po prostu spekulacją.
Tylko jeżeli nie Rosjanie, to kto? No i teraz się zastanawiam, kto właśnie, kto, kto, to, kto to mógł być, kto to mógł być? Yy, Niemcy może, ja, ja, żeby skierować myślenie na temat Niemców na właściwe tory. Skierujemy to inaczej, żeby oni nas pokochali teraz. Jak się wypierdoli pociąg, to się im przestanie pierdolić w głowie. Niemcy, to mogli być Niemcy.
Twierdzenie na sto procent, że to wysadziła Rosja, jest po prostu spekulacją.
Honduras mógł być też zainteresowany, żeby podłożyć nam, no bo nie Rosja, oczywiście, że nie Rosja. Wiecie, w ilu miejscach w Hondurasie nie ma torów kolejowych w ogóle? W ramach wyrównywania szans. Honduras, tak, mógł być to Honduras.
Więc nie bądźmy na sto procent przekonani, że to na pewno Rosja wysadziła.
No nie Rosjanie na pewno, ale Francuzi. Ha, mam, oni mają te T G V swoje, T G V i podłożyli, żebyśmy wykoleił się ten nasz pociąg i żebyśmy po prostu też kupili T G V, a nie te, tymi naszymi jeździli pen, Pendolino, Pendolino, Pendolino.
A jaki Rosja ma w tej sprawie interes? To może wysadzili Rosjanie, może ktoś inny, tego nie wiem.
Albo Czechy i Słowacja razem, za Czechosłowację, bo myśmy te czołgi wtedy, tak, te tory zniszczyli po to, żebyśmy nie mogli wysłać czołgów pociągami.
Tego nie wiem.
Chyba że, chyba że Konfederacja.
Tego nie wiem.
Ale jest to możliwe, że ktoś z Konfederacji coś źle kropki połączył i y, usłyszał, że tylko wykolejeńcy głosują na Konfederację. I pomyślał sobie, że wykolei ten pociąg i tyle będzie wykolejeńców, że Konfederacja będzie miała więcej głosów. No bo jeżeli nie, nie Konfederacja, to już nie wiem kto.
Zwróćcie uwagę, że wszyscy są już absolutnie przekonani, mimo że żadnych dowodów w tym momencie nie ma, że to na sto procent była rosyjska dywersja.
Dlaczego my od razu podejrzewamy Rosję? Proszę pana, panie Mentzen, z miłości. To jest taki odruch. Myśmy kiedyś mieli Towarzystwo Przyjaźni Polsko-Radzieckiej. Przyjaźni. To pan nie wie, ale pana tata pewnie wie, pewnie był w jakimś Towarzystwie Przyjaźni Polsko-Radzieckiej. Więc tam myśmy tak kochali Rosję i to jest odruch teraz. Jeżeli cokolwiek się dzieje, to my tak mówimy Rosja, z miłości do Rosji. Proszę pana, to jest to samo, co, co miłość do kobiet lekkich obyczajów. Rozumie pan? Pierdolnie się pan w palec, co pan pierwszy mówi? O kurwa, nie? Tuskowi idzie poparcie do góry. O kurwa. Spada Konfederacji poparcie. O kurwa! To jest pierwsze, co mówicie, więc to jest taki odruch. I teraz jeżeli coś takiego przyjaznego się dzieje, typu te tory nam wysadzą coś, to my pierwsze to mówimy, o Rosja! Jak nam nie oddają Tupolewa, o Rosja! Jak nam podraża gaz, o Rosja! Wojna na Ukrainie wybuchła i też wszyscy zaczęli bez sensu Rosję podejrzewać. <laughs> I teraz zastanówmy się, kto zaatakował Ukrainę, bo to też mógł być Egipt.
Nie wiem, kto wysadził te tory. Zresztą do, dopiero od rana wiadomo, że ktoś w ogóle je wysadził, bo wcześniej nawet to